Rodzinka kropka p l trzynaście sezon. Małgorzata Kożuchowska pracuje na planie. Kiedy nowe odcinki? Za nami finałowy odcinek Rodzinki kropka p l dwanaście, ale nie macie się czym martwić. Świetna oglądalność hitowego serialu sprawi ba, kreska e dyrekcja T V P chce więcej. Choć nie wydano jeszcze oficjalnego oświadczenia w tej sprawie. To Małgorzata Kożuchowska ju kreska pochwaliła się zdjęciem z planu nowych odcinków Rodzinki kropka p l trzynaście. Kiedy trzynaście sezon Rodzinki kropka p l będzie mokreska na ogląda w T V P dwa. Rodzinka kropka p l trzynaście sezon. Kiedy nowe odcinki? Wczoraj stacja T V P dwa wyemitowała ostatni, nakręcony do tej pory odcinek Rodzinki kropka p l dwanaście. W dwieście trzydzieści dziewięć odcinku Rodzinki kropka p l Natalia, Małgorzata Kożuchowska i Ludwik, Tomasz Karolak, witowali dwadzieścia trzy rocznic ślubu. Kuba, Adam Zdrójkowski, zdradził Paulin Julia Wieniawa, Zagad Wiktoria Gąsiewska, a Tomek, Maciej Musiał, dostał pod rodziców mieszkanie. A co wydarzy się dalej? Wiadomo ju kreska, kreska E będzie trzynaście. Sezon Rodzinki kropka p l w T V P dwa wykrzyknik Małgorzata Kożuchowska ju kreska opublikowała zdjęcie z planu. Nowe odcinki najprawdopodobniej zobaczymy ju kreska we wrześniu dwa tysiące osiemnastego.